Parafia Świętej Urszuli Ledóchowskiej w Malborku od trzech lat uczestniczy w programie odnowy duszpasterskiej parafii i ewangelizacji. Takich parafii w Polsce jest około dwudziestu i od kilkunastu lat corocznie parafie te spotykają się w jednej z nich, aby razem przeżywać to, co jest byciem w Kościele i trwaniem we wspólnocie. W tym roku, w sierpniu, odbędzie się ogólnopolska pielgrzymka parafii Ruchu dla Lepszego Świata w Malborku, w naszej parafii. Będzie to w dniach od szesnastego do osiemnastego sierpnia. Nasi goście, a spodziewamy się około czterystu trzydziestu osób z różnych parafii Polski, przyjadą do nas w piątek szesnastego sierpnia po południu i rozpocznie się czas bycia razem, trwania we wspólnocie. W sobotę chcemy naszym pielgrzymom pokazać Malborski Zamek, a w niedzielę na zakończenie pielgrzymki będziemy wspólnie się modlić podczas mszy świętej o godzinie ósmej, której przewodniczyć będzie biskup Jan Styrna. Serdecznie zapraszam wszystkich, którzy zechcą i, i pragną uczestniczyć w tym ważnym dla nas wydarzeniu. Zapraszam do udziału zarówno w samej pielgrzymce, a szczególnie też i we mszy świętej osiemnastego sierpnia w niedzielę o godzinie ósmej w naszym kościele Świętej Urszuli Ledóchowskiej. Zapraszamy.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.